Cześć! Dzisiaj do naprawy taka nietypowa płytka, która jest na takim grubym kawałku aluminium. Zapraszam.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there.
Wcześniej nie miałem żadnego sprzętu, który mógłbym taką płytkę naprawić. Jeżeli chodzi o jakieś rezystory, no to jeszcze może by się udało na przykład to dwoma lutownicami wylutować. Taka płytka gruba bardzo mocno ciepło odbiera, no i ciężko jest po prostu to polutować. Dlatego i do tej naprawy specjalnie kupiłem właśnie ten podgrzewacz, bo takiego wcześniej nie miałem, a na pewno się przyda. Przetestujemy sobie go właśnie w tym filmie razem z tą płytką i zobaczymy, jak to wszystko się sprawdzi. Podkreślam jedynie tylko, że ten film nie jest sponsorowany i sam kupiłem ten podgrzewacz. Sprawdźmy, co jest w środku. Paragony, jakieś inne tam pierdoły. Ja za to urządzenie zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych, więc cena jak na takie urządzenie nie jest wygórowana. No, natomiast dużym minusem jest na pewno pole robocze tego urządzenia, no bo jest malutkie, tak? Ale do tej płytki akurat bez problemu wystarczy. W opakowaniu mamy oczywiście podgrzewacz oraz gdzieś tutaj jeszcze powinien być przewód zasilający. Tak, mamy przewód, pudełko na razie na bok. No to teraz mnie to zszokowało. Przewód zasilający jest na dwieście trzydzieści woltów oczywiście. No nawet taki fajny tutaj z przełącznikiem. Natomiast złącze, które tutaj jest, X T trzydzieści, przeważnie właśnie w bateriach występują te złącza. Ja tu akurat takie złącza posiadam, bo kiedyś wykorzystywałem do czegoś. No i jak można zobaczyć, bez problemu to pasuje. Ale dlaczego się czepiam? Te piny tutaj po prostu no, są mocno wystające i nie ma większego problemu, żebym dotknął to palcem. A nie muszę mówić, czym to może się skończyć. No to to jest taki minus, który tutaj zauważyłem. Mam nadzieję, że więcej ich nie będzie. Jeżeli podłączymy przewód zasilający i nie będziemy go ruszać, no to nic się nie powinno wydarzyć.
O, urządzenie się włączyło. Maksymalna temperatura tutaj, jaka można ustawić, to jest właśnie dwieście sześćdziesiąt stopni. Plus, minus. Jeżeli przytrzymamy minus, to wchodzimy w tryb chłodzenia, czyli jakby się grzałka wyłącza. Jeżeli przytrzymamy plus, no to zadaną wartość włączymy i do tej temperatury będzie się ten panel tutaj nagrzewał. Nie ma chyba na co czekać. Zamontuję tutaj płytkę i... A, jeszcze Wam pokażę, że tutaj właśnie jest dioda uszkodzona. Możemy sobie to sprawdzić. No jak widać, jest zwarcie. Wkładam płytkę. Są tutaj właśnie fajne takie uchwyty, gdzie możemy właśnie sobie tym przytrzymać i podczas pracy, nagrzewania wszystkiego i podczas lutowania nie powinno nam nic się przesuwać. Ustawiam temperaturę dwieście sześćdziesiąt. Dodatkowo jeszcze sobie tutaj podłożę termoparę, tak żeby było wiadomo, jaka temperatura jest tutaj od góry. Aktualnie jest dziewiętnaście stopni, osiemnaście. Przytrzymuję. Sygnał dźwiękowy informuje o załączeniu i podgrzewaniu płytki. Podgrzewacz pobiera aktualnie sto dwadzieścia watów. Aktualnie na podgrzewaczu mamy dwieście czterdzieści stopni, natomiast na odczycie mamy dwieście siedem stopni. Temperatura oczywiście jest mierzona w innym miejscu, więc jakby dużo dalej platformy grzewczej. Mimo wszystko mamy tutaj ponad sto dziewięćdziesiąt stopni. Sprawdzę teraz, czy uda mi się podnieść tą diodę. O, no dobra, tak to nie miało być. Ratuję sytuację i zaraz do Was wracam. Sytuację udało się uratować. Ten słupek gwintowany wystarczyło postawić i się przylutuje z powrotem. Wsadzę nową diodę i ostudzimy całą płytkę.
Ok, ładnie zassało nową diodę. Widać, że się sama wypozycjonowała, więc jest wszystko ok. Pora wszystko studzić. Aby wyłączyć grzanie, przytrzymujemy minus. Sygnał dźwiękowy poinformował nas, że grzałka przestała grzać. Te dwie diody są razem równolegle. I wiecie, co się okazało? Że to ta druga była uszkodzona. Także więc muszę jeszcze raz wszystko tu podgrzać i podmienić jeszcze jedną. Podmieniam drugą diodę. Napięcie powierzchniowe zrobiło tutaj robotę. Ponownie włączam stygnięcie i widzimy się po tym, jak to wystygnie. Płytka już ostygła. Sprawdźmy, czy zwarcie ustało. Jak widać, spadek jest zero przecinek sześć, zero przecinek sześć wolta. Jak najbardziej jest ok. Można powiedzieć, że naprawa przebiegła pomyślnie, ale gdyby nie to urządzenie, no to by było ciężko wymienić tą diodę. W mojej ocenie sprzęt jest fajny i naprawdę warto sobie go kupić. Można również na nim lutować sobie ledy lub inne elementy S M T, które będą właśnie miały taką płytkę, która odbiera dużo temperatury. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcja mile widziana, zapraszam do komentowania oraz pod filmem macie możliwość wesprzeć kanał w rozwoju. Ja jeszcze mam drugą taką płytkę do zrobienia z tym samym uszkodzeniem, więc zostawiam Was i trzymajcie się. Cześć!